Zostań strażakiem na maniaczku.
7:40 zdajemy służbę. Troszeczkę się działo. Dawno takiej wyjazdowej służby nie było, ale to poopowiadam, jak wszystko już tutaj do końca zdamy i będzie ogarnięte i dopięte na ostatni guzik. Po sobocie, dzisiaj niedziela. Dobra, piękna pogoda, służba zdana. Troszkę się działo, dużo roboty było, bo non stop były wyjazdy. Ale to wam poopowiadam. Tak troszeczkę czasy czwóreczki mi się przypomniały, bo tam też taki ruch był. A tymczasem do Małyszowy i zaczynałem piękną, słoneczną niedzielę. Małyszowy. Więcej będę nadawał za jakiś czas. Pozdro. Czekajcie, przystanę, coś wam powiem. Coś wam powiem. <clears throat> Jestem na warszawskim Wilanowie. Teraz widzicie JRG 14. O, trzy bramy garażowe. Mają trzy samochody, słuchajcie. Jednym z nich jest Skaniusza. O, tam jest Skaniusza. Tam jest Skaniusza GBART 3 na 16 na 4,2, czyli zbiornik wody 3000 litrów, 16 wydajność autopompy w hektolitrach na minutę i 4,2 to na samym końcu to oznacza, że autopompa jest dwustopniowa, 16 hektolitrów i 4,2 hektolitra, 420 litrów na minutę i to jest wydajność szybkiego natarcia, czyli to nam mówi, że pompa jest dwustopniowa i mamy również w tym samochodzie szybkie natarcie. Moc 360 koni mechanicznych, napęd 4x4 i załoga 4+2, czyli kierowca, dowódca <clears throat> oraz czworo ratowników, tak? Ten samochód jeszcze ma zbiornik na pianę, 10% wielkości zbiornika na wodę, czyli 300 litrów. Co tam jeszcze panowie mają? O, tu macie manika.
JRG, JRG. JRG 14 pewnie. Jedziemy zobaczyć. Tu są. Jedziemy. O, jestem na miejscu. MAN GCBA, czyli gaśniczy, ciężki zbiornik na wodę, autopompa 5 <clears throat> na 36 na 5. No, czyli tak samo 5000 litrów zbiornik, 36 hektolitrów na minutę wydajność autopompy, no i pompa dwustopniowa z wydajnością 500 litrów na minutę, szybkie natarcie, napęd 4x4, 340 koni. Zbiornik to już mówiłem Wam i załoga sześcioosobowa. 4 plus 2, tak samo jak przy Skaniuszu, tak? No i na Magirusik na końcu. SCD-30 Magirus, czyli specjalny samochód C ciężki z drabiną mechaniczną za zasięgu 30 metrów, tak? 320 koni mechanicznych, 3 osoby załogi, kierowca, dowódca, ratownik, moi drodzy. No, taki rozliczny interes i porachunek miałem na mieście, na Wilanowie do ogarnięcia, a teraz tam jadę do siebie. Po południu mam szkolenia i taka ciekawostka, zobaczcie, tu jest 16, przepraszam, 14, a tam jest McDonald's. Blisko chłopaki mają do McDonalda. Co chodzi o liczbę wyjazdów, circa about 1300-1700, ten rząd wielkości. Jak ktoś jest czternastkowy, to niech napisze w komentarzu dokładną liczbę, albo ktoś jak ogarnia statystyki. Ja ten zakres taki, no, obstawiam między 1300 a 1700. Tam jest o, Wilanów, bardzo nowoczesne osiedle. Wygląda takie osiedle z klocków Lego. Trochę takie kurniki bardzo eleganckie. Dużo, dużo kawalerek w tych blokach jest. Mniej jakichś mieszkań większego metrażu i taka ciekawostka, dużo tutaj panowie mają wyjazdów do prób samobójczych i bodajże chyba nawet najwięcej, co chodzi o wszystkie jednostki, ze względu właśnie na to osiedle.
Na Wilanów, ze względów takich, że dużo ludzi, ze względu na to, że to jest niby renomowana, raczej jest renomowaną dzielnicą, dużo, dużo osób kredytów nabrało w tamtych rejonach. No i z tego powodu, że u dużej, znacznej liczby no, ludzi, co te mieszkania pokupowała, wiecie, nie byli w stanie spłacać i stąd tego typu akcje. I wraz z rozwojem też osiedla, o tutaj zwiększyła się nawet w przeciągu chyba, no, na pewno od kiedy słyszę, to pamiętam, że na początku ta jednostka miała tak po 700 wyjazdów, coś takiego 800, a teraz właśnie mają ten rząd wielkości. Z chłopakami przy jakiejś akcji gadałem właśnie o tym. No i ze względu właśnie też na ten Wilanów. O, jeszcze taka ciekawostka, bo mam tutaj kumpla z komisariatu na Wilanowie, to na Wilanowie najwięcej zdarzeń, co chodzi o przemoc w rodzinie. Najwięcej zgłoszeń tego typu jest właśnie na Wilanowie, czyli najwięcej <laughs> zgłoszeń do samobójstw ma straż pożarna i do przemocy w rodzinie ma policja. O, właśnie tam, na tamtym osiedlu. Dobra, ale to tyle smutków, moi drodzy. Tu niedziela, 14, tam w razie czego mają McDonald's. Można po szejki iść, jak ktoś tam coś chce uczcić. Myślę, że dyżurny tutaj wychodzi w takich celach. <laughs> Ciekawe, ciekawe właśnie, czy na każdej służbie czy się im ten McDonald's znudził i po prostu już mają dosyć tego. Ciekawe jak jest. Dobra, a teraz śmigam dalej. Pozdro. Ale nie na McDonalda. Chociaż zdarza mi się jeść McDonalda, ale nie dzisiaj na McDonalda. Jadę do ziomeczka. Pozdro. Wilanów, Wilanów, tu jest sielsko. Tu jest sielsko. O. Bieżnie nawet mają taką na osiedlu, dookoła mojego osiedla. O. Tak, pyk. Pyk. Tam sobie pan z pieskiem idzie, dwa ma pieski fajne. <laughs> A bekę mam z tego, bo jest tak fajnie sielsko. Pan z pieskiem. Jest tak fajnie sielsko, a najwięcej osób na tym osiedlu popełnia samobójstwa i najwięcej typów swoją żonę tu bije. <laughs> Taka ciekawostka, moi drodzy. Zobaczcie, jak tu ładnie. O. Oj, ten budynek. Parafia Opatrzności Bożej. Przez niektórych zwana pogardliwie wielką wyciskarką do cytryn, tudzież wyrzutnią pocisków balistycznych. Dobra, jedziemy dalej. Cyk. Cyk, patrzcie, gdzie jestem. Wjeżdża sopik, wjeżdża sop. Wjeżdża sop, o. Kogo witam, kogo goszczę? Oczywiście na ciężkim maniaczku. <laughs> Tym bardziej jak zobaczyłem Sopiksa. No otwieraj mu tą bramę. Otwieraj mu tą bramę, ziomuś. Ziomuś, otwieraj mu tą bramę. Kolega chce wjechać. O, wjeżdża, wjeżdża, wjeżdża Sopik. O.
To jest to. Tutaj, o, tu są sypialnie, kuchnia, bramy garażowe, tam jest centrala, tu grają w piłę, tu się odbywa zmiana służby w czasach niekoronowych. O, teraz wjeżdża kolega do garażu. JRG 4, tutaj jest Wola, a za jakieś 300-400 metrów jest Śródmieście, Aleja Jana Pawła II tam jest, do Alei Jana Pawła Wola, dalej Śródmieście. Tak to wygląda. Słuchajcie, <laughs> czemu tutaj się zatrzymałem? A sentymentalnie wczoraj mieliśmy 7 wyjazdów. A 7 wyjazdów na czwóreczce to taki, jak to mówią Amerykanie, just another day in the office. 7 wyjazdów na czwóreczce nikomu nie urywa tutaj <laughs> przysłowiowych, wiadomo czego. No a zważywszy na to, że na 16, no przepraszam, na jedynce, szesnastków chłopaków z szesnastki pozdrawiam, a na jedynce, słuchajcie, przez ostatni miesiąc, kiedy miałem to 7 służb, to <laughs> 7 razy wyjechaliśmy, no w przeciągu miesiąca 7 razy wyjechaliśmy, czyli tyle, co przez 8 godzin wczorajszej służby, jak to się tam koło 9 rozpoczęło, 17 skończyliśmy, słuchajcie, więc tak to generalnie jest w straży, zobaczcie, może być posłucha, może być cisza w rejonie, ale przychodzi ten dzień, że dochodzi do siedmiu wyjazdów, tak? Co się wczoraj działo? Dwa miejscowe zagrożenia, mieliśmy kolizję, wypadek przy rejonie współdziałania, tak, przy rejonie współdziałania, rejon współdziałania jedynki, to jest KPPSP Legionowo, no tak jak wiecie, jak rejon współdziałania szesnastki po drugiej stronie Warszawy, to chociażby JRG Pruszków, komenda w Pruszkowie, tak? Dobra, ale wracamy do tego. To kolizja tam w tamtym rejonie. Z miejscowych pomoc policji mieliśmy. Tak. A, jeszcze ciekawostka. Drugą pomoc policji miał drugi zastęp GCBA, bo podczas jak my jechaliśmy do jednej akcji, o, a ta akcja, do której jechaliśmy, to pierwsze trawy w tym roku. Nie, takie nieużytki przy torach kolejowych też tam na Żeraniu, to byliśmy wczoraj pierwszy raz, pierwszy dziewiczy wyjazd, a nie był to jeden wyjazd, a do tych traw chyba 3 czy 4 razy jeździliśmy, tak. Coś mogę się mylić, no ale tak jak już mówiłem, sezon rozpoczęty, do traw pojeździliśmy. Wy też pewnie już zaczęliście jeździć, bo nawet jak teraz Insta sprawdzałem, to tam poszło już pytanko, jak tam trawy, no to powiedziałem, zaprosiłem, że będę omawiał tutaj, moi drodzy. A poza tym, co ciekawego, te wyjazdy były trochę, no nie było nawet kiedy, <laughs> powiem wam szczerze, nawet jak wjechaliśmy SGRWN-em na ćwiczenia, na 3 samochody, no to podczas dojazdu na ćwiczenia GBA zostało zadysponowane. Dojechaliśmy na miejsce zdarzenia, ogarnęliśmy akcję, wracamy Wracamy z powrotem na miejsce ćwiczeń, już dojechaliśmy tam miejsce, gdzie tam mieliśmy się wodować i znowu wyjazd, i znowu akcja i summa summarum te akcje się po 14 czy tam koło 15 skończyły i tylko tam chłopaki dwoma samochodami, co byli dwoma zastępami ćwiczyli, a nam się nie udało zastępem GBA ze względu na to wczoraj przećwiczyć. O, brama zamknięta. No i obiadek, sobota, rejon gospodarczy, miałem siłkę do zrobienia, a poza tym trening, trening, trening. Tu pozdrawiam Weronikę Zielińską, <laughs> ziomalka, polecam serdecznie, profil na Instagramie. Bardzo, bardzo, bardzo fajne, ciekawe, merytoryczne rzeczy, a poza tym motywujące. Przede wszystkim dziewczyna 3 lata się przygotowywała, od 3 lat uprawia podnoszenie ciężarów i na Mistrzostwach Europy teraz startowała, 6. miejsce, debiut, kurczę, elegancko, walka sportowa. Zresztą chyba teraz widzicie, bo podczas montażu na pewno to umieszczę. Gratulacje, stara, bo naprawdę dałeś siebie wszystko i za trzecim podejściem psycha była najbardziej spalona, ale dałeś radę. Patrz, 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 patrz.
Siódmym miejscu w dwuboju seniorek.
Naprawdę. Gratulacje jeszcze raz, bardzo serdecznie. Możesz być naprawdę się zadowolona i dumna. Polska reprezentacja. No i tak nam, <laughs> tak wszczepiła mi zajawkę Zielina. Ja generalnie lubię podnoszenie ciężarów, jeden z nielicznych sportów, który lubię oglądać. Na poziomie totalnie turbo, turbo, turbo amatorskim sobie tam dźwigam, bo lubię naśladować zawodników, a teraz jak mnie Weronika naładowała motywacją, to jeszcze tą motywację sprzedałem chłopakom i wczoraj, słuchajcie, <laughs> słuchaj, pani Zielińska, 4 strażaków wczoraj podnosiło ciężary, weightlifting, wczoraj w 4 osoby, kurde, robiliśmy. Tak nas zmotywowałaś, tak krzepę fizyczną w nas krzewisz. I to tyle, moi drodzy. Q&A już nie będę odpowiadał, bo trochę się nagadałem, a czas leci za 2 godziny. O, za 2 godzinki, za jakie? Za godzinę 15 mam szkolenie, muszę lecieć na chatę. <laughs> Ale jaja. Teraz jak mieszkam tutaj, 800 metrów mam do czwórki, no to pracuję, służę na jedynce, a jak służyłem na czwórce, to mieszkałem w Łodzi, 130 km dojeżdżałem. Pozdro 600, mordeczki. Pozdro 600. Trzymajcie się, do zobaczenia. Ciao, pa, jak się podobało, like, subik i tak dalej, wiecie o co, come on. I pytania na następne Q&A, a na Q&A proszę pytanka i będę... I co będę, bo się tu rozproszyłem. No dzisiaj nie odpowiem na żadne Q&A, a piszcie, bo wiecie, jak przychodzi czas, to na Q&A odpowiadam i tyle w temacie. Ciao, ciao, bella, adios, ma chérie. Pytanka proszę do Q&A-ów. I pozdrawiam czwóreczkę. Kopę lat, ponad 4000 wyjazdów tutaj. Czajcie bazę? 8 lat.
Kogo witam, kogo goszczę? Oczywiście na maniaczku. Słuchajcie, prowadzę sobie zajęcia z podopiecznymi tam. O, tam. I właśnie widziałem sytuację. <laughs> Palił się śmietnik, przybiegłem tutaj szybko. Szybka akcja ratowniczo-gaśnicza z panem ochroniarzem. Pan ochroniarz siły i środki w postaci gaśnicy dwóch. Ja przyprowadziłem, zawołałem kogo mogłem, żeby odjechał samochodem tutaj z miejsca zdarzenia. No w międzyczasie przyjechali panowie z czwórki. Zobaczcie, nawet taka akcja jak śmietnik, tak? Palący się śmietnik, ale do jakiego typu może dojść tutaj już uszkodzeń. No chociażby, zobaczcie, odległość śmietnik, samochód, tak? Promieniowanie cieplne może dojść do uszkodzenia chociażby karoserii samochodu. Więc to w pierwszej kolejności należało wykonać. No tutaj panowie, no sztampa, no śmietniki, no wiecie, każdy kto pracuje w straży, to wie, że tego typu zdarzeń jest pełno, tak? Ja tu nie będę chłopakom przeszkadzał, sobie jeszcze GBA sobie nagram. Ale jaja, ale jaja, ale jaja. A teraz wracam sobie na szkolenie. Czwóreczka, chłopaki. Dobra, zobaczcie sobie tę pompę. Dobra. A teraz już koniec akcji. Przegrzebywanie. Przegrzebywanie do gaszenia. Dobra, kończę, narka. Zobaczcie, zobaczcie, chłopaki skończyli akcję. Chłopaki skończyli akcję pod moją pieczarą. Ach, kontener się palił, a ja teraz wracam. Idę na szkolenie do moich podopiecznych. No.
No i czwóreczka pojechała na ulicę Żytnią w prawo, później w prawo w Żelazną i z Żelazną w Żelaznej, a z Żelaznej już w lewo w Chłodną i JRG 4. Dobra, wracam do moich podopiecznych. Skok przez płot i lecimy. Jeśli chcesz, żebym Ciebie przygotował do naboru, napisz do mnie na priv. Tak jak na przykład tutaj przy jednym uderzeniu. Start!
Zostań na maniaczku.
Być ofiarnym i mężnym.